No nic się nie da zrobić samemu, jak się ma bieguski. Nic. Folia zdjęta z basenu przykrywała basen. I już zabawa, już coś fajnego. No. Jeszcze brakuje, żeby mi kupy na to narobiły. Będzie więcej roboty. Łobuzy, nie macie co robić? Mając bieguski, nigdy nie będzie się samym w ogrodzie. Cokolwiek będziemy robić, one będą blisko. Tak, słoneczka moje? Co wy tam znajdujecie? Jakieś robaczki? Fajne, tak. Ptaszek aż kwili, zadowolony. Coś w tych liściach musiało być smakowitego. Co tam, Edytka, szukasz? No, prezesik nawet szuka. Prezesio! Gdzie, Edytka, biegniesz? Znudziło się. Szukasz może wody? Śmiesznoty normalnie.